Czy chciałabyś siostra żyć na bezludnej wyspie?
Absolutnie nie chcę żyć na bezludnej wyspie.
A Paula chciałaby żyć na bezludnej wyspie?
Nie.
Czy chciałabyś żyć na bezludnej wyspie?
Nie.
Czy chciałabyś żyć na bezludnej wyspie?
Nie.
Bezludna wyspa to znany motyw w literaturze. Na tle bezludnej wyspy widać ludzką wolę przeżycia w walce z własnymi fizycznymi ograniczeniami. Lecz nawet nie ten heroizm zmagań o żywność czy ogień jest najważniejszy. Na pierwszym planie jest walka z niewidzialnym i potężniejszym wrogiem człowieka – samotnością. Ludzie nie chcą żyć na bezludnej wyspie, bo nie chcą żyć w samotności. Samotność jest środowiskiem dla człowieka nieprzyjaznym, groźnym i wyniszczającym. Można powiedzieć, że samotność jest powolnym, ale skutecznym zabójcą. Co takiego jest w niej, że tak skutecznie, pośmiertelnie rani ludzi?
Boimy się bycia samotnym. Dzieje się tak, ponieważ przebywanie w grupie pozwala nam zaspokajać wiele bardzo ważnych potrzeb. Grupa daje nam poczucie bezpieczeństwa, przynależności, udziela nam wsparcia emocjonalnego i materialnego. Ułatwia nam również realizację ważnych dla nas zadań i podejmowanie trafnych decyzji.
Praca na oddziale opieki paliatywnej na pewno zmusza do refleksji nad samotnością ludzi, ponieważ niestety bardzo często nasi pacjenci są osobami samotnymi. Nie znaczy to tylko, że nie mają rodzin. Często są samotni, ponieważ rodziny nie chcą z nimi razem uczestniczyć w tych ostatnich dniach ich życia.
Jest to bardzo, bardzo trudne dla naszego personelu, bardzo smutne dla nas wszystkich, że niekiedy musimy wprost prosić rodziny, by towarzyszyły naszym umierającym pacjentom, by wzięli ich za rękę, by nie bali się posiedzieć przy ich łóżku, żeby po prostu byli przy nich, bo ci ludzie, może nawet wyczerpani, już niekiedy nieprzytomni, oni na pewno czują obecność swoich bliskich i na pewno nikt z naszego personelu nie zapewni takiego ciepła domowego, ani takiej rodzinnej atmosfery.
Tam, gdzie zaczyna brakować miłości, kończy się życie. Znaczy to, że tam, gdzie nie ma drugiego człowieka, bliskiego, bliźniego, przychodzi samotność, a wraz z nią cierpienie. Cierpienie wyjątkowo dotkliwe, czasem trudne do zniesienia. Wykładając przysłowiową kawę na ławę, człowiek nie może żyć sam. Nikt z nas nie jest samotną wyspą. Plaga osamotniania szerzy się także po śmierci. Najszybciej schną łzy, nieco później uśmierza się ból, a na końcu zaciera się pamięć, z którą chciał czy nie chciał, obumiera miłość. Samotność po śmierci jest nieporównanie groźniejsza niż ta za życia na ziemi. Problem bowiem w tym, że samotność po śmierci może zabić aż na wieki. Jedynym lekarstwem jest większa niż śmierć, przenikająca jej ciemności miłość. Ta po śmierci ma tylko jedno imię – modlitwa.
Miłosierdziu Bożemu w czasie tej najświętszej ofiary polecajmy zmarłą.
Modlitewną pamięcią przed tronem miłosiernego Boga obejmijmy zmarłych papieży, biskupów, proboszczów, prefektów i wikariuszy, dobrodziejów parafii poległych w obronie ojczyzny i naszego miasta, spoczywających na naszym cmentarzu oraz zmarłych z naszych rodzin.
Kościół kontynuuje Stary Testament i również modli się za zmarłych. Modli się, korzystając najpierw ze mszy świętej jako ofiary Jezusa Chrystusa. Modli się przez Wypominki z racji Dnia Wszystkich Świętych, Dnia Zadusznych, jak również przez cały rok przed mszami świętymi modlimy się przez tak zwane wypominki roczne. Prócz tego każdy człowiek może modlić się prywatnie za zmarłych i powinien to czynić, szczególnie na modlitwie różańcowej.
Istnieje pewna zależność między zwiększającą się liczbą samotnych na ziemi i tych, którzy bez bliskich pozostają po śmierci. Znakiem osamotnienia po śmierci jest zarośnięty i zapuszczony grób, ale zdarza się, że i zadbany grobowiec, obmurowany pięknym kamieniem, nie jest znakiem miłości do drugiego, ale miłości do siebie. Dzieje się tak wtedy, gdy jest grób, kwiaty i znicz, ale nie ma modlitwy.
Niepokoi, gdy wielu chrześcijan nie pamięta w modlitwie o swoich bliskich. To, że odeszli, że ich nie widzimy, nie słyszymy, nie może sprawić, że staną się dla nas obcy, jak przechodnie. Ich, jak podpowiada nam wiara, obchodzi nasz los. Ze względu na wspólnie spędzone lata, a także na wzajemność, wypada, aby i nas obchodziła ich przyszłość.